Witam wszystkich bardzo serdecznie. A więc tak, zaczynamy. Tutaj mamy zapas linki, która pracuje na takim przez przekładnię ślimakową. Tędy wchodzi, tędy wychodzi. Tu pod kierownicą, tylko ja teraz nie zdejmę tego kapsla. Jest klin, zdejmuje się kierownicę i kierownicę można zamontować na te trzy śruby tutaj do tej ławeczki. Dobra, i idzie tutaj jedna gruba linka, która dochodzi do silnika. Moment. Linka bardziej taki przekroju ślimaka wchodzi. Musi mieć na pawęży silnik otwór tutaj przez całą konstrukcję na drugą stronę i ona wchodzi tędy i wychodzi z drugiej strony. I zaraz mój pomocnik będzie kręcił kierownicą i będzie pracował ten wychodzący z drugiego otworu pręt. No, kręć w prawo. O, i kręci się w prawo, wysuwa się. Dawaj w lewo teraz. O, i się chowa. I w ten sposób to pracuje. Dobra, stop. Akcja stop. Od manetki idą dwie linki. Jedna odpowiada za biegi, druga za gaz. I dodatkowo gaz można dodawać tą dźwignią. Idą prosto do silnika. Jedna tutaj przy ssaniu odpowiada za dodawanie gazu, a ta podczas wysuwania się przełącza dźwignię zmiany biegu. Do przodu, do tyłu, w ten sposób, a ta za gaz odpowiada. To by było na tyle. Dziękuję.